No nie podejrzewałem cię, że ty będziesz Rammstein lubił.
A? O!
Słuchaj, a mu jeszcze, jaką muzykę lubisz? Bo to pytanie musi paść w moim wywiadzie.
Oj. Palić mi się chce.
No dobra, tylko powiedz, słuchaj, e, ruszymy coś ten, sobie zaraz kupisz przecież. E, tutaj e, ktoś na live pisze, że mam ci dać pięćdziesiąt złotych, ja ci dam e, tak, jak się umówiliśmy, a jak, jak ten człowiek chce, żebym dał mu pięćdziesiąt złotych, to jak zapłaci pięćdziesiąt złotych, to ja ci dam te pięćdziesiąt złotych.
Dobrze.
E, Szpaku, no muzyka, no, no.
Powiem ci tak. Znasz taką muz- zespół jak Rammstein?
Znam. No nie podejrzewałem cię, że ty będziesz Rammstein lubił.
A?
Absolutnie cię nie podejrzewałem, że ty <laughs> lubisz Rammstein.
Ojej.
Przecież to jest taki dosyć mocny, mocny heavy, heavy metal, nie?
Mocny rock, no. Heavy metal nawet.
A, to ty takie mocne klimaty lubisz.
Jeszcze, jeszcze lubię, rozumiesz, taką muzykę jak opera, rock opera.
Rock opera, coś takiego, tego nawet nie znam.
O!
Rockowa opera, mm, ciekawe, ale no, mogę sobie wyobrazić, chyba gdzieś tam mi się obiło o uszy.